Finansowo, organizacyjnie właśnie większą uwagę skupić na klubach, na pracach z młodzieżą w tych klubach i oczywiście później nad dalszym prowadzeniem już tych zawodników przygotowanych, można powiedzieć, do boksu. No ale niestety jest to rzeczą na pewno trudną i nie mnie tutaj dywagować i przekonywać. Skupmy się nad pojedynkiem w kategorii siedemdziesięciu, yy, przepraszam, osiemdziesięciu kilogramów. Czerwony strój i czerwone rękawice to Lubomyr Pinczuk, Ukraina Lwów, oraz w niebieskim stroju Oskar Cybulski, Niedźwiadki Przemyśl. No, bardzo ładna akcja Ukraińca. Troszeczkę za nisko ręce Cybulskiego i zaraz poleciały tam trzy ciosy, lewy, prawy, lewy, które dotarły do głowy Cybulskiego. Koniec rundy pierwszej. Pomimo tutaj wyraźnej przewagi ze strony Lubomira Pinczuka w narożniku czerwonym, proszę spojrzeć, jak wiele, wiele uwag ma trener w jego stylu boksowania, w jego, powiedzmy, przekonywania go, w jaki sposób ma dalej prowadzić pojedynek. To też jest bardzo ważne, jak zachowuje się trener w narożniku. Wtedy, powiedzmy, koncentracja samego zawodnika jest, można powiedzieć, rozkojarzona niesamowicie, ale niemniej jednak Między innymi ta właśnie gestykulacja, ten dar, który posiadają osoby w sobie właśnie dotarcia w tym najważniejszym momencie, w tej przerwie, gdzie zawodnik, szczególnie tak młodzi zawodnicy, jak, jak, jakimi są kadeci, popełniają wiele, wiele, wiele błędów, ale właśnie to jest zasługa i obowiązek trenera, aby właśnie w tej jednej minucie jak najgłębiej wejść w tego zawodnika i aby on jak najwięcej pozytywnych uwag odebrał i zastosował to oczywiście w kolejnej rundzie. Na pewno tutaj Cybulskiemu nie brakuje odwagi, nie brakuje chęci podjęcia walki pomimo wiele gorszych warunków. No ale tutaj, tutaj właśnie, właśnie to przygotowanie techniczne, właśnie te godziny spędzone na hali biorą wyraźną górę i Cybulskiego musimy pochwalić za wielką upartość, wielką wolę przetrwania, powiedzmy, tego pojedynku. No, sędzia tutaj stara się naprawdę udowodnić Ukraińcowi, że niewiele umie, ale myślę, że Państwo sami to ocenią, jak wygląda sprawa. Mamy kolejną przerwę i kolejny spektakl ze strony trenera ukraińskiego.
Ще раз, коли він кидає, не ногами кидає, нічого, не треба кидати. Знаєш, руку нажимає, руку бачиш. Ті уклонів робити не треба, зараз не спасають. Ті уклони, ті киди, тобі не потрібно нічого. Попадає справа, три-чотири вкинь, як тут во два, ще дві серії вкинь. Попробуй, хай не в голову, хай не тут, по рукам, але пусти, пусти, пусти серію. Може, серію. Пускай, рискни, рискни, не треба сила, швидкість, ну право, ну ти можеш. Пусти, що, що забери. Я чого руку не пускав, вже добре.
Trzecie decydujące starcie pojedynku Pinczuk-Cybulski. Po dwóch rundach zdecydowana przewaga reprezentanta Ukrainy. Jeżeli chodzi o sprawę punktów, wielkie słowa uznania dla Cybulskiego za podjęcie rzuconych rękawic i naprawdę dzielne dążenie do zwycięstwa. No niestety na dążeniu się kończy. Tutaj sporadycznie Cybulski trafia swojego przeciwnika i można powiedzieć zgodną teraz nasada. Oczywiście jak najbardziej słusznie ten lewy sierpowy Ukraińca był zadany nasadą. Koniec walki Pinczuk-Cybulski.
Koniec pierwszej rundy walki
Walki jednostronnej
Pinczuk kontra Oskar Cybulski.
i kwestia werdyktu
Przygotowali się
wydaje mi się jak najbardziej jasna w tym pojedynku. Przypomnę, Lubomyr Pinczuk, Ukraina i Oskar Cybulski to pierwsi finaliści kategorii wagowej do osiemdziesięciu kilogramów w grupie wiekowej kadet.
Punkty Jurij
Drugi finał w tej kategorii Rastislav Kolipko, Ukraina i Filip Środa, Stal Stalowa Wola. A w tym pojedynku werdykt brzmi jednogłośne zwycięstwo na punkty dla Lubomira Pinczuka.
Jednogłośnie na punkty zwycięża Lubomir Pinczuk, Ukraina. Za Rzeszowa Rogala Kotula. A zawodników proszę o podejście do podium.
Pierwsze miejsce Lubomir Pinczuk, Ukraina. Drugie Oskar Cybulski, Niedźwiadki Przemyśl. Trzecie miejsce Michał Lubiesiak, K S Stalowa Wola.
I oczywiście na gorąco dekoracja finału w osiemdziesięciu kilogramach grupa A. Przypomnę, Pinczuk, Lubomir z Lwowa oraz miejsce drugie Oskar Cybulski, klub Niedźwiadki Przemyśl.
Ring wolny, pierwsze starcie.